Niech będzie pochwalony Chrystus <clears throat> i Maryja, Królowa Nieba i Ziemi. A teraz o naszym sądzie. Ech, najlepiej o tym opowiada pan Andrzej Dufek. On miał wypadek, jeździł, jechał na sankach, mając lat mniej więcej trzydzieści, swoim dzieckiem. Uderzył w drzewo i wnętrzności mu się rozpadły, szczególnie wątroba. W reanimacji był ponad trzydzieści dni. <clears throat> Jako że on na tamtym świecie był wielokrotnie podczas tego okresu, to doskonale to pamięta i świetnie przekazuje. On jest Andrzej Dufek na YouTubie, może już na TikToku też jest. No warto go posłuchać. Facet fantastycznie opowiada moment swojego sądu. Nasz będzie identyczny, znaczy zasady będą identyczne. Świetnie facet mówi, fantastycznie. On sporo pan widział po tamtej stronie. No i najważniejszy ten sąd. On opisuje, on był człowiekiem, który rzucał kamieniami w milicjantów. A jak mówię, on też wyraźnie to mówi, że jesteśmy rozliczani z intencji. Jego intencją nie było zabicie milicjanta, tylko walka z komunizmem, żeby Polska była Polską. No i na tym sądzie to nie było tak źle. A mówi, najgorzej się czuł, jak został mu pokazany moment, kiedy miał siedem lat. Pierwszy raz wszedł do szkoły i potraktował kopem swojego kolegę za darmo, za nic, bez żadnej przyczyny, żeby tylko pokazać, kto tu rządzi. I mówi, to było najtrudn- najbardziej traumatyczne przeżycie na sądzie, ponieważ nie było żadnego wytłumaczenia tej dziecinnej pychy. Nie było żadnej taryfy ulgowej. Mówi, czuł się palony żywym ogniem podczas tej sytuacji, kiedy ten, na tym filmie było to pokazane. On potem zapytał tego kolegę, jak, bo on chyba do dzisiaj żyje. Zapytał, czy on to pamięta. Chłopak nie pamięta, on też tego nie pamiętał. Natomiast na sądzie jest absolutnie wszystko. Każde nasze drgnięcie serca, każde wszystko, co pomyślimy, każde nasze zaniedbanie rzeczy dobrych. No, takie historie. <laughs> Niesłychanie warto, polecam. Andrzej Dufek na YouTubie. Wiele rzeczy opowiada. Fantastycznie to pamięta, świetnie mówi o tym. No, mistrz, <laughs> Duch Święty na nim spoczął i dlatego przeżył, żeby nam to wszystko opowiedzieć. Dobrze jest do tego sądu przygotowanym. Dobrze chodzić do spowiedzi jak najczęściej. Jak tylko żeśmy narozrabiali, warto pójść. No bo jak nie pójdziemy, no to kłopot z przyjęciem Komunii Świętej, a Komunię Świętą niesłychanie warto przyjmować.
No, warto być blisko Pana Boga i budować te relacje z Panem Bogiem za pośrednictwem Matki Bożej. To mistrzyni duchowości. Taki pośrednik między nami a Bogiem. Warto korzystać, warto korzystać z Matki Bożej usług, a ona chętnie każdemu pomoże. Matka Boża kocha nas wszystkich, jest matką nas wszystkich. Jeśli ktoś prosi o to, żeby nauczyła go miłości, łączności z Bogiem, no to ona nigdy nie odmawia. Nigdy. <laughs> Jedyną, e, jedynym limitem naszej pomocy nam udzielanej jest pycha. To znaczy, jakbyśmy poprosili o to, żeby chodzić po wodzie albo latać e, wyżej niż jumbo jety, to Bóg to nam może dać. Tylko jeśli nas to wbije w pychę, to nie. No, jestem przekonany, że jak ja bym zaczął chodzić po wodzie albo latać, no to tam w głowie by się różne rzeczy działy. No i dlatego póki co ja próbuję, nie, nie, nie mogę. Co wejdę, to wpadnę do tej wody równiutko, tak jak każdy z nas. Chodzić po powierzchni nie udało się. Udało się kilka innych rzeczy. Koronka do miłosierdzia jest na absolutnie wszystko. Faustynie pokazał Bóg sytuację, kiedy ona miał, anioł dobry miał ukarać Wilno, tam gdzie wtedy mieszkała, gradobiciem silnym w, w okresie plonów, tak żeby Wilno było ukarane głodem. Jak zacząłem odmawiać tą koronkę, to anioł nie mógł wykonać sprawiedliwego wyroku Boga. W moim życiu koronka pomogła mi wielokrotnie. Byłem kiedyś w takiej sytuacji, byłem trzecim oficerem, czyli najmłodszym z oficerów. Na mostku, na mostku byli studenci szkoły morskiej, uczyli się. I była mgła, przyszła silna mgła, a radary nie działały w tamtych czasach, to normalna rzecz. Do dzisiaj czasami jest tak, że radar jakiś nie działa, mamy dwa, a czasami na pasażerskich tak jest więcej, ale zwykle są dwa. E, oba powinny działać, a no, dzisiaj to zwykle one działają, ale w dawnych czasach to często się psuły. E, I sytuacja była bez wyjścia, bo byliśmy w kanale La Manche, e, czyli w o, ogromny ruch statków. Nie można się zatrzymać, bo następni nas najadą.
No, był kłopot. Ja mówię, słuchajcie chłopaki, ja słyszałem, że jak się człowiek pomodli, koronkę odmówi, to Bóg pomoże. I pomógł. Mgła się rozeszła. <laughs> Ale ja sam myślałem, że to przypadek. <laughs> Ja sam myślałem, że to po prostu, no, czy mgła czasami przechodzi. <laughs> Oni się zdziwili, no ja też. Ale ja byłem po kilku latach w bardzo podobnej sytuacji w innym miejscu. Ja też poprosiłem kolegę na wachcie, żeby odmówił ze mną koronkę i ta mgła się znowu rozeszła. No, za drugim razem to, <laughs> to już zajarzyłem, skojarzyłem, że to jednak jest moc. Ja mówiłem, że pływam od wielu lat z Najświętszym Sakramentem na statku. No, żeby nie tracić Komunii Świętej, możliwości codziennego przyjęcia. Mój wspaniały biskup, arcybiskup Gocłowski takie papiery mi specjalne wydał, że do każdego księdza na świecie, którego się zgłoszę, żeby mi to udzielił. I pływałem, pływam mnóstwo lat. No, z dwadzieścia lat to spokojnie. Ciągłego pływania z Panem Jezusem. <laughs> Śpię pół metra od tabernakulum. I wpłynąłem z Najświętszym Sakramentem, bo ja nie wiem, gdzie ja pływam. Wpłynąłem do Iranu, za Chomeiniego. Oni szukali wszystkiego, co było przeciwko ich wierzeniom, rozkręcając nawet ściany. Nie wolno było mieć zwykłej gazety. Wszystko trzeba było mieć schowane w bondzie, oni to pieczętowali. No, ja nie chciałem, żeby Pan Jezus został schowany w, w specjalnym takim lokerze i zapieczętowany i zostawiłem na ścianie, tak było. No, jakby mnie złapali z tym Panem Jezusem, z krzyżem w tabernakulum, no mogli mnie posadzić do więzienia razem z Panem Jezusem. No więc modliłem się do świętego Michała Archanioła, prosząc o pomoc, żeby mnie uczynił niewidzialnym dla moich wrogów. Oni do kabiny weszli, ja byłem chiefem. Eee, zobaczyli ten pokój, gdzie to było, na ścianie, centralnie powieszone, ale tam nie weszli. <laughs> Klamkę uchylili i cofnęło ich. <laughs> Tak to diabelskie nasienia się boją Boga. <laughs> Tak, tak to jest. <laughs> Przeżyłem nie, niektóre momenty niesamowitej opatrzności boskiej. Był wypadek na statku, też chiefem byłem.
Woda, woda nas, ogromna fala nas spłukała z dziobu. Jednego chłopaka zabiło, wielu raniło, a mnie totalnie nic. Ja byłem świeżo po przyjęciu Komunii Świętej. To było koło Hongkongu, ciepła woda. Ja sobie jak w basenie pływałem. Nic mi się absolutnie, nawet zadrapania. No moi koledzy byli zalani krwią, a jeden chłopak zginął. No tak to się w moim życiu układa. Tak opatrzność widzę na każdym kawałeczku mojego życia. A nie zawsze pewnie dostrzegam wszystko, ale i tak widzę mnóstwo. Dobry Boże, oświeć nas, daj nam światło Ducha Świętego. Matko, naucz nas kochać Twojego boskiego Syna. I Maria Magdaleno, pomóż, Ty też potrafisz kochać Pana Jezusa. Dopomóżcie nam tak żyć, abyśmy Pana Boga ani nikogo nigdy nie obrażali i nie zasmucali.